Marysia u babci i dziadka. Mama i tato koala urządzają sobie dzień we dwoje. Misia Marysia i jej maleńki braciszek spędzają ten czas u babci i dziadka. Hurra! Dziewczynka już nie może się doczekać tej wizyty. Uwielbia swoich dziadków. Są bardzo mili i wyrozumiali, pozwalają wnuczce na dzikie harce i małe psoty. Jednak chomik Gryzek jest innego zdania. Nie chcę tam jechać. Na pewno będą nudy. Boczy się nawet wtedy, gdy misia radośnie wita się z babcią i dziadkiem. Marysia zaniosła swój plecaczek do domu, a dziadek zabrał walizkę dzieci. Jest ładna pogoda, można wyjść do ogrodu. Ile tu kwiatów, cieszy się dziewczynka. I pyszności, mruczy pod nosem chomik. Mały łakomczuch dorwał się do grządek i z apetytem chrupie dorodne warzywa. Miło mi, że ci smakują, mówi z uśmiechem babcia i wcale się nie gniewa na łasucha. Oj, Gryzek zaczyna rozumieć, dlaczego misia tak lubi odwiedziny u dziadków. Dla maleńkiego braciszka przychodzi pora na drzemkę. Babcia kołysze go do snu. A może wybierzemy się do lasu? Proponuje cicho dziadek. Znam miejsca, w których jest dużo grzybów. Super! Marysia już chce skakać radośnie po kuchni, ale w porę przypomina sobie, że braciszek właśnie zasypia. Cichutko bierze więc koszyk i na paluszkach wymyka się z domu. Nie chcę do lasu, marudzi Gryzek. Jeszcze zabłądzę albo mnie pożre wilk. Dziadek dziarsko maszeruje przed siebie, a wnuczka w podskokach sunie za nim. Goń mnie, woła do swojego przyjaciela chomika, ale on wcale nie jest w nastroju do zabawy. Podzwania zębami i co chwila ogląda się za siebie. Oj, mały strachajło chyba nasłuchał się za dużo strasznych bajek. Wyjmuje z zanadrza kromkę chleba i rzuca na ścieżkę okruszki. To na wypadek, gdyby mnie porzucono w ciemnym lesie, mamrocze. Las rzeczywiście robi się trochę mroczny, a w każdym razie cienisty. Rosną tu wielkie stare drzewa, wśród których kryją się leśne zwierzątka i grzyby. Dziadek miał rację, zapowiada się świetne grzybobranie. Kuku, gdzie jestem? Znajdź mnie, pohukuje misia, chowając się za grubymi pniami. Och, Gryzek nie przyłącza się do zabawy. Nie czuje się dobrze w tym gąszczu. Chomiki nie są zwierzętami leśnymi, burczy niezadowolony.
Chrup, chrup, krr, krr, rozlega się gdzieś z tyłu. Ratunku! Wrzeszczy przerażony chomik i wskakuje Marysi na ręce. Wilk, dzika świnia, potwór! Tam, w krzakach, na pewno zaraz nas capnie. Dziadek odważnie zagląda w zarośla. Ależ to zajączek, śmieje się dobrotliwie. Szedł za nami, bo go skusiły okruszki, które ktoś rzucał na ścieżkę. Dziadek spogląda wymownie na chomika, a Marysia ma ochotę roześmiać się w głos. Dzielni grzybiarze wrócili do domu. Do stołu, kochani, woła babcia. Braciszek już nie śpi, a Gryzek na widok obiadu odzyskuje humor. Mniam, mniam. Chomik ostrożnie próbuje babcinej potrawki grzybowej. Wyśmienita! Och, już rozumie, po co się chodzi do lasu. A na deser będzie ciasto z galaretką z leśnych owoców. Pychota! Ding dong! To odzywa się dzwonek u drzwi. Przyjechali mama i tato. Co, już? Tak szybko? Dziwi się misia Marysia. U babci i dziadka było tak miło, że nawet nie zauważyła, jak minął prawie cały dzień. Szkoda. Widząc jej smutną minkę, mama zapewnia: jeśli tylko babcia i dziadek się zgodzą, za tydzień znów możesz ich odwiedzić. Wspaniale, hurra! Ja się stąd nigdzie nie ruszam, burczy Gryzek. Zaczekam tu na was przez ten tydzień. Pora ruszać. Misia na pożegnanie mocno ściska babci i dziadka. Wracaj szybko, mówi cicho dziadek, a babcia ukradkiem ociera łezkę. Oj, trudno się oderwać od dobrych, kochanych dziadków. Pip, pip. Tato daje sygnał klaksonem i wszyscy wskakują do samochodu. Ej, czy aby na pewno wszyscy? A gdzie jest Gryzek? Pyta mama. Chyba zapomniał wsiąść, śmieje się Marysia.